Jesteśmy tuż po zakończeniu szóstej edycji Top Model. Czy wygrał twój faworyt? Czy kibicowałeś Patrykowi akurat?
Yy, Kibicowałem Darii i Patrykowi, troszkę bardziej Darii, ale jednak rozum i to jak widziałem, jak Patryk się rozwijał w tym programie, podpowiadał mi też go, no więc no, sprawdziły się dwa moje typy. Byli w finale i, i Patryczek wygrał, także spoko.
Kiedy odbierał nagrodę, miałeś taką myśl, że kurczę, mogłem być e, na jego miejscu? Żałowałeś trochę, że ta twoja przygoda skończyła się nieco wcześniej niż dla niego?
Znaczy nie żałowałem niczego przede wszystkim w tej przygodzie, ale byłem z siebie dumny, że zaszedłem tak daleko i dałem z siebie sto procent. No trudno, nie udało się, ale teraz mam pole do popisu w życiu normalnym i tu chcę zejść jak najdalej, o to mi chodzi.
No właśnie, życie normalne. Ostatnio media się rozpisują o twoim życiu prywatnym e, i rzekomym romansie z jedną sportwoman. Czy to prawda, czy dementujemy?
Znaczy, romans, to nie, no spotykamy się z Asią, jest fajnie. No ja osobiście no chciałbym, żeby coś wyszło z tego. Ja też jestem sportowcem, także fajnie, że te drogi nasze się połączyły, bo generalnie rozumiemy się na każdym polu, także no mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie.
Ale czy poznaliście się dzięki właśnie programowi, czy już wcześniej może?
Właśnie to jest śmieszna sytuacja, że poznaliśmy się dzięki programowi. Byliśmy na takiej sesji Szlachetna Paczka i tam ja miałem okazję i to tak, też tak dziwnie trafiło, że ja akurat trafiłem na nią i razem zrobiliśmy sesję, potem się odezwaliśmy, no i się rozkręciło. <laughs>